Ej, chcesz kupić laptopa gamingowego? Ja pierdolę, po co? Istnieje może jeden przypadek, gdzie laptop gamingowy faktycznie jest dobrym powodem, żeby go kupić. Ale laptopy gamingowe posiadają tyle minusów, że nie da się po prostu go obronić. Nie masz ani jednego powodu, żeby kupować laptopa gamingowego. Chcesz przykłady? Proszę bardzo, zacznijmy po kolei. Twoim pierwszym top jeden argumentem, na przykład załóżmy, masz studia, potrzebujesz mocnego, silnego komputera, ale potrzebujesz go mobilnego, żeby mieć na studia. Fajnie, fajnie, fajnie. Fajny argument. Wiecie, jak kończą takie laptopy zazwyczaj? Kończą podpięte w jednym miejscu i nigdy, przenigdy nie są ruszane z jednego biurka, gdzie miał być mobilny. Ale spokojnie, po kolei. Załóżmy, masz swojego pięknego laptopa gamingowego, potrzebujesz iść na studia, idziesz na wykład. Jesteś na swojej pierwszej auli, chyba tak to się nazywa? Mniejsza z tym. Jesteś na swojej przepięknej auli. Dookoła ciebie są studenci, każdy ma swojego biednego maczka. Ale ty masz najpotężniejszą bestię. Imagine, zapada cisza. Wykładowca wchodzi, zaczyna się witać, wiadomo jak to wygląda. Każdy otwiera swojego pięknego maczka i zaczyna nim pisać delikatnie, powoli, tak żeby nie robić hałasu. Ty odpalasz swoją wielką k***ę i kurwa taki ryk jest na całą aulę, że nie da się kurwa prowadzić. Nagle z perfekcyjnej ciszy dobiega tylko hałaśliwy hałas z twojej wielkiej kurwy, która potrzebuje przepływu powietrza, nie wiem kurwa czego, odrzutowca? Na całej hali, gdzie się kurwa uczą dorośli studenci, gdzie wykładowca potrzebuje mówić, zazwyczaj bez mikrofonu, nagle jest jeden wielki kurwa ryk twojego pierdolonego komputera, bo zdaje się, mhm, to będzie to, to będzie, mam mocny komputer, ja mogę zrobić wszystko. Oni na swoich maczkach nie mogą zrobić nic. I to nie chodzi o to, żeby kupować Maca, broń Boże. Jakby kupił jakiegokolwiek laptopa. I to jest pierwszy i ostatni raz prawdopodobnie, kiedy tego laptopa bierze ze sobą. Po pierwsze jest duży, po drugie jest ciężki. Więc mobilność trochę nie wchodzi w grę. Po czterech wykładach uświadamiam sobie, że dobra, nie biorę więcej tego laptopa, on jest ciężki, niewygodny, głośny. Wezmę sobie zeszyt, ewentualnie wezmę tablet. Albo nie wiem, będę pisał na telefonie, cokolwiek. I wiecie, gdzie ląduje? Ląduje na jego pięknym biureczku, podpięty do prądu i nigdy, nigdy go nie ruszy. Będzie tam siedzieć do końca swych dni. Ten laptop tam zdechnie i umrze. Kolejnym problemem, który się pojawia, to ta twoja moc. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli nie macie podpiętego laptopa pod ładowarkę, to wtedy cała wasza piękna moc i taka potęga staje się kurwa niczym. Co prawda pojawia się opcja, że możesz to wyłączyć, możesz jakby zwiększyć wydajność kosztem baterii, ale wiecie, ile wtedy wasz laptop będzie działał? dwadzieścia minut? Pół godziny? Maksymalnie nówki to tak do godzinki, ale więcej nie. Więc jeżeli nie będziesz mieć podłączonego kabla, nie masz mocy.
Inną rzeczą, jeżeli chodzi o twoją piękną moc, jest to, że nie masz tych samych podzespołów co zwykły użytkownik. Omega, twój laptop ma trzysta sześćdziesiąt R T X-a? Tak, ma. Wersję M, czyli wersję mobilną. Wiecie, jak wyglądają statystyki? Uwaga, to jest trzysta sześćdziesiąt, a to jest wydajność trzysta sześćdziesiąt M. I nagle się okazuje, że ta twoja piekielna, potężna moc tak naprawdę chuja znaczy. <laughs> Więc nie, nie masz takiej samej grafiki jak na przykład ja. Masz po prostu gorszą wersję mobilną, która, guess what, guess what, jest gorsza. Więc ta twoja piękna moc prawdopodobnie to tylko jest złudzenie. Przykro mi to ci mówić. Kolejną inną rzeczą, dlaczego nie warto kupować laptopa gamingowego, jest co? Wymiana części i serwis. Co mam przez to na myśli? Mając takiego blaszaka jak ja, mogę w nim wymienić wszystko. Mogę go otworzyć, wyczyścić. Nie zajmie mi to więcej niż dziesięć minut. No może trochę więcej, no zależno, zależno co bym musiał zrobić, nie? Wiecie, jak to wygląda w laptopach gamingowych? Żeby na przykład dostać się do środka, wymienić na przykład pastę termoprzewodzącą, którą trzeba wymieniać co jakiś czas, bo inaczej wasz laptop zacznie się kurwa krztusić i wasze temperatury w laptopie nagle będą jakieś nieznośne. Ewentualnie wyczyszczenie go z kurzu w środku prowadzi do tego, że musicie rozkręcić pół laptopa, klawiaturę, czasami ekran, no pół laptopa trzeba rozebrać do zera, żeby tylko dostać się do jednego podzespołu, wymienić tylko trochę pasty, żeby ten laptop mógł jeszcze trochę pochodzić dobrze. Dobra, niech będzie, może trochę narzekam. Co prawda można to zrobić, bo to nie jest coś nierealnego. Zawsze możesz zapłacić komuś, żeby to zrobił za ciebie, ale na przykład w takim blaszaku prościej się do niego dostać i prościej wymienić coś samemu. Gdzie wymiana czegoś samemu w laptopie jest realna, ale jest kurwa trudna. Inną rzeczą to jest przyszłość twojego pięknego laptopa gamingowego. Załóżmy minie tam cztery pięć lat i nagle sobie uświadamiasz, że twój piękny laptop gamingowy już trochę nie wyrabia w nowych grach. I zaczyna być problem, więc co przychodzi ci na myśl? Hmm, potrzebuję go ulepszyć, potrzebuję czegoś nowego. W laptopach gamingowych znaczy to tylko jedno. Wymiana całego laptopa za kolejne osiem czy tam sześć tysięcy. W moim przypadku to może być wymiana jednej części po prostu. Wymiana części w laptopach jest niemożliwa. Czasami możesz wymienić, nie wiem, dysk, ewentualnie dodać trochę ramu, ale na przykład karty graficznej albo płyty głównej już nie wymienisz. Nie ma kurwa jak. Gdzie w komputerze stacjonarnym taka wymiana nie jest bolesna. Po prostu kupujesz nową grafikę, wymieniasz starą z nową, instalujesz sterowniki, koniec. I koszta takiej na przykład wymiany nowej grafiki, ewentualnie nowego dysku, cokolwiek, jest dużo tańsza. Więc zamiast krzywdzić siebie, ewentualnie swoje dziecko, któremu chcesz zrobić prezent, kup mu stacjonarkę. To nie jest takie trudne. Za na przykład, przy, weźmy przykładową cenę sześciu tysięcy za takiego dobrego laptopa gamingowego, możesz stworzyć taką kurwa potężną bestię i to jeszcze w dwa razy mniejszych pieniądzach, który po pierwsze jest modularny, więc możesz go ulepszyć z czasem, jeśli tego kurwa chcesz. A nie, że za, nie wiem, cztery pięć lat musisz wydać kolejne osiem tysięcy, żeby ten komputer mógł chodzić. After all, nie krzywdź siebie, nie krzywdź swojego dziecka, kup komputer stacjonarny. Chyba że nie wiem, jeździsz co chwilę, co pięć minut, nie wiem, potrzebujesz laptopa mocnego na przykład do montażu, cokolwiek. Typu, nie wiem, wyjeżdżasz co chwilę z kraju, potrzebujesz czegoś faktycznie mobilnego, bo podróżujesz na przykład, nie wiem, średnio trzy razy w tygodniu. Okej, okej, jakiś tam argument jest, ale jeżeli wyjeżdżasz tak często, to prawdopodobnie nie masz czasu na gry. Więc po co ci laptop gamingowy? Gry gra się w domu, nie mobilnie. Nie, może jest sytuacja, że masz szesnaście lat i idziesz do kolegi na imprezę. Jedyna sytuacja, kiedy jako młody użytkownik laptopa gamingowego możesz chcieć go gdzieś zabrać. Więc się kurwa nie krzywdź i nie kupuj laptopa gamingowego. Kup sobie zwykłego peceta jak już. Tyle.